No dobrze, Maja, teraz czas na ciebie. Nie, nie chcę zobaczyć, jak tu dzieci płaczą. Nie martw się. Pamiętaj, odbiera cię Rosalia. Mhm. Oprowadzę was. Oczywiście. Pa, mamo. Pa. No dobrze, kochanie, ja idę. Mama. Spokojnie. No dawaj. Obiecuję ci, będzie super. Mama, ja się boję. No będzie fajnie. Ja też kiedyś byłam w takim przedszkolu. Zobacz, jak tu jest przyjemnie.
No idź.
A ja nie chcę.
No idź. Ech. Idziesz?
No dobrze. Chodź, kochanie. Mhm. No to pa.
Ech.
Dzieciaczki, wiem, że trochę się boicie. Zaraz się oswoicie. Ja się nie boję. No to może najpierw zobaczymy tą szkołę? Tak, dobry pomysł, prawda, Asia? Mhm. Chodźcie. Tutaj macie wieszaczki. Fajne. Tu możecie zawiesić swoje plecaczki. Jedna osoba musi niestety kłaść tutaj plecak. No dobrze. Ja położę tu. Nie tu. No i tu. Tu. I ja chcę tu. Albo nie. O nie. Padła mi książka. Mam nadzieję, że każdy ma swoją książkę. Tak. Mhm, mam. Mhm. Chodźcie. No, chodźcie. Co tu jest za pomieszczenie? Trochę zabawy musicie mieć. To trochę jak przedszkole wygląda, prawda? Mhm. No ja jeszcze nie widzę. Fajne i są książki, a ja lubię czytać. No ładnie. Tam jest toaleta. Mhm.
Gdzie są sedesy? Tu. No dobrze. Tu są te specjalne drzwi. Mhm. Fajnie. Zawsze możecie sobie przysunąć. A to jest ciężkie? Nie, leciutkie. A no tak, jest lekkie. Możemy sobie sami przysuwać. No to na razie ładnie. Mhm. O nie, teraz ja ostatni. Co tu jest? Tu są stojaki na wasze spinki, na wasze ubranka. O, przetestuję. Działa. Ja też. Ubranka też można zawieszać? Tak. Fajne, na przykład jak ktoś chce sobie spinkę gdzieś zostawić, albo opaskę może tu zawiesić. Może. I nikt nie ukradnie. Oj, przecież nikt by nie ukradł. Mogłyby ukraść. No ale nie dziecko. Ja dlatego nie przyniosę. Nie. Teraz ja. Ja. Tu jest stołówka. O, pusta lodówka. <laughs> No tak. Na razie jeszcze nie pracujemy, więc jest pusta. Ale piękna sala lekcyjna. Naprawdę? Mhm, jest śliczna. Jaka słodka. Ja chcę tu siedzieć. No to ja tu. Nie będę tu. Ja lubię przy oknie. Ja będę tu. Ja będę tu. Mam nadzieję, że wam się podoba cała szkoła. No, jest ładna, tylko szkoda, że jedna klasa w niej jest. Nie jest jeszcze na górze drugie piętro. O, fajnie. Prawdopodobnie teraz jest wasza siostra na górze. Wasze siostry, bracia. No, ja mam brata, tak, który chodzi tam na górę. O, a ja mam siostrę. A ja mam też siostrę. No dobrze, możemy was troszkę pouczyć. Mhm. No dobrze. Na razie możemy porozmawiać? Tak. Przyniosę im jakiś deser.
Kto chce truskawkę? Ja. O, jeszcze mamy balkon. Idziecie? No tak. Na balkon to zawsze chętny. I mogę piankę? Masz. Ja zajmuję to. Oj. O. Ja zajmuję tu. To jest za dziewczęcie. Zamienimy się? Mhm. Szkoda, że nie można usiąść dwie osoby. Dobra. O, przyszli po was rodzice i siostry i bracia. No, widać. O kim mowa? O, i o mnie chodzi? No tak, a o kogo? Ej, mogę zdjęcie? No dobra. Ech, chyba jednak mama cię będzie, kochanie, odbierać. No, czemu? No widzisz, ile osób tu jest. No tak, ale oni cię lubią. No tak. No dobrze, możemy sobie zrobić zdjęcie. Dziękuję. Zawołaj inne osoby. Tato! A czy siostra? Tak? Zrobiłam z nim zdjęcie. Super, cieszę się. Wow, kochanie, chcesz z nią zdjęcie? Tak, mamo. Możemy zdjęcie? Oczywiście. Proszę. Dzięki, możemy zrobić. Zrobione. Dziękuję, do widzenia. Kochanie, chcesz zrobić zdjęcie? Tak. Oj. Już.
Chodź. A mogę? Co możesz? Zdjęcie. No dobrze. To ja lecę. A mam pomysł. Hmm? Co ty chcesz, Zuzia? Och, już przestań. Masz, zaśpiewaj coś. Wiem, że umiesz śpiewać. Nie chce mi się. Teraz wiecie, może kiedy indziej. <laughs> Nie umiesz śpiewać? A wiesz co? Ty zaśpiewaj. Co? No śpiewaj. Mhm. No. Co? No ale co? Zaśpiewaj piosenkę Paliona. Nie, nie umiem śpiewać. Wiem, że umiesz. Ale którą? Jaką chcesz? Nie wiem jaką. Zielone, zielone, już. Już idę. Pa, do widzenia. Nie umiem śpiewać. No nie umiem. Kogo to był mikrofon? A, oddaj. Zaopiekujemy się nim na lekcję muzyki. Mhm. <laughs> To jest mój plecaczek. Ten jest mój. No to mój. To jest mój. Kogo ten plecak? Ja mam swój. To jest chyba mój. A to jest mój.